Spolaryzowane soczewki ułatwiają widzenie w dużym natężeniu światła i odblasków. Oferujemy dwie marki spolaryzowanych soczewek: Adnuo Standard i Nupolar od Younger Optics. Którą z nich powinieneś wybrać? Aby pomóc Ci w wyborze, na początek wyjaśnimy, dlaczego warto kupić soczewki spolaryzowane. Wydajność polaryzacji, ilość blokowanych odblasków jest najważniejszą z cech soczewek. Cienka folia wewnątrz soczewki odpowiada za efekt polaryzacji. Poszczególne rodzaje folii i metody produkcji soczewek różnią się między sobą ceną oraz jakością. Prawidłowe umiejscowienie folii jest niezwykle ważne i trudne. Powinna znajdować się w odległości 0,4 do 0,8 mm od przodu soczewki, aby zmaksymalizować jakość obrazu. Możliwość chemicznego przyklejenia folii i zabezpieczenie jej przed oddzieleniem się od soczewki pozwala na przedłużenie jej żywotności. Zbyt długa ekspozycja na ciepło może zmienić odcień koloru i intensywność soczewek. Dlatego stabilność koloru jest bardzo istotna przy długotrwałym użytkowaniu. Porównajmy soczewki Adnuo z Nupolar. Soczewki polaryzacyjne Adnuo Standard zapewniają wysoki komfort dla sporadycznych użytkowników po bardzo okazyjnej cenie. Dla intensywnych użytkowników lub ludzi, którzy oczekują najlepszych rozwiązań, proponujemy soczewki Nupolar. Są one o kilka punktów wyżej niż standardowe polaryzacyjne soczewki Adnuo. Dodatkowo, maksymalne zaciemnienie standardowych kolorów soczewek Nupolar jest wyższe niż maksymalne zaciemnienie Adnuo. Zarówno soczewki Nupolar, jak i Adnuo mogą być przyciemnione do 85% za drobną opłatą. Niezależnie od tego, jakie soczewki wybierzesz, Visio-Rx gwarantuje wysoką jakość tych marek.